trzydzieści procent obłożenia miejsc w restauracji, kinie, teatrze to nowe limity, jakie wprowadził rząd od piętnastego grudnia. Do tej liczby nie wliczane są osoby zaszczepione. Problem tylko w tym, że wraz z wprowadzeniem obostrzeń nie wprowadzono przepisów, które pozwalałyby przedsiębiorcom sprawdzać tak zwane paszporty covidowe, cedując jednocześnie na nich obowiązek ich sprawdzania.
Ten brak decyzji, ten strach i, i, i tak naprawdę to trzeba jasno powiedzieć, to jest, to jest państwo, które poddaje się wobec grupy osób, które no nie chcą systemu kontroli, kontroli szczepienia na, na COVID i, i ten strach przed jakimiś mikrosłupkami popularności powoduje właśnie taki, taką skandaliczną decyzję, gdzie tak naprawdę państwo jest, jego odpowiedzialność jest cedowana na przedsiębiorców. Znaczy to przedsiębiorcy mają ponosić konsekwencje i to jeszcze w niejasnym systemie prawnym tego, że mamy, mamy odpowiadać za to, jeśli osoby niezaszczepione będą, będą w większej ilości niż, niż te limity, które są dzisiaj dozwolone, a z drugiej strony nie mamy żadnych narzędzi. My, ja na co dzień mam z różnych firm, członków Lewiatana informacje o agresji klientów, na przykład w punktach handlowych, jeśli nawet prosi się tylko nie o szczepienie, ale o, o założenie maseczki. No i raptem okazuje się, że ci przedsiębiorcy właśnie wobec tej rejterady państwa, no, ostatnie wybory i przedostatnie wybory odbywały się w atmosferze tego, że państwo było z tektury. No ono nadal jest z tektury, jeśli nie potrafi być na tyle odważne, żeby wprowadzić systemy, no, które, które będą zapewniały bezpieczeństwo obywatelom i z drugiej strony też bezpieczeństwo firmom, no bo, bo przedsiębiorcy nie są policjantami i, i nie mają być policjantami, którzy na siebie mają i na, na własne wewnętrzne regulaminy mają na przykład przenosić sprawdzanie zaświadczeń covidowych.
Przedsiębiorców poza nowymi obostrzeniami czekają też ogromne zmiany w systemie podatkowym w związku z wprowadzeniem tak zwanego Polskiego Ładu, co także rodzi wiele pytań i obaw wśród pracodawców.
Wyjaśnijmy sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, mamy w tej chwili natarczywą reklamę w telewizji mówiącą o emeryturze bez podatku i o historycznym, historycznym obniżeniu podatków. Z drugiej strony ja mówię też, że mamy historyczne podnoszenie składki zdrowotnej. Ci emeryci tak naprawdę no, w stosunku do inflacji zyskają praktycznie nic, bo, bo z jednej strony nie zapłacą P I T u, z drugiej strony dziewięć procent składki zdrowotnej. Ta składka zdrowotna, no, to, to, to rzeczywiście znów mówi się o sprawiedliwości. To nie jest sprawiedliwy, sprawiedliwy system. Przedsiębiorca korzysta z systemu opieki zdrowotnej tak samo jak osoba zarabiająca być może wiele mniej od tego, od tego przedsiębiorcy, więc tu system, na który moglibyśmy się zdecydować, to być może odpowiednik trzydziestokrotności w składce, w składce emerytalnej, ale na pewno nie taki otwarty system, w którym rzeczywiście w nieskończony system będziemy przedsiębiorstwa obciążać, przedsiębiorców obciążać składkami na świadczenia, z których oni później będą korzystali jak każdy zwykły, taki zarabiający normalnie obywatel. Także jest to wielkie powoływanie się na, na sprawiedliwość społeczną, a w praktyce oczywiście próba łatania dziury, choć doskonale wiemy, że ta dziura jest dużo większa niż te cztery i dziewięć dziesiątych czy dziewięć procent, które będą ściągane z osób pracujących bądź przedsiębiorców.